Akceptowali nawet najjaskrawsze wypaczenia rzeczywistości. Zbyt mało interesowali się aktualnymi wydarzeniami, aby zdawać sobie sprawę z grozy sytuacji. George Orwell.
We falsely think of our country as a democracy when it has evolved into a mediocracy, where media that is supposed to check political abuse is part of the political abuse.
Uważamy nasze państwo za demokratyczne, a tymczasem zapanowała w nim mediokracja. Media, które mają kontrolować nadużycia władz, stały się ich częścią. Byty komercyjne rywalizują z rządem o władzę nad nami.
Now vie with government for authority over our lives. They are not a healthy counterweight to government.
Nie są przeciwwagą dla rządu.
They are as big as or bigger than government, and they work closely with government.
Są od niego większe i ściśle z nim współpracują.
The most powerful special interest in Washington today is the media, because not only do they give money, lobby, do all the things industries do in Washington and companies do.
Dziś w Waszyngtonie obiektem największego zainteresowania są media, bo nie tylko dają pieniądze i lobbują, tak jak inne gałęzie przemysłu, ale rzecz jasna kontrolują, czy gęba polityka pojawi się na wizji, czy nie.
They, of course, control whether or not a politician bundles on the tube. Now, that's power. That's the ultimate power in the political realm, is, is controlling perceptions.
To dopiero władza, najwyższa władza w świecie polityki to kontrola odbioru. W powieści Orwella Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty Winston Smith pracował w Ministerstwie Prawdy, ale nie chronił prawdy. Odwrotnie, zmieniał przeszłe relacje prasowe w taki sposób, by nie można było podważyć wersji przedstawianej przez partię rządzącą. Jeśli partia nazwana przez Orwella Wielkim Bratem kłamała, rzut okiem na jedyne istniejące archiwa Winstona dowodził, że kłamstwo jest prawdą. Czy kłamstwa mogą stać się prawdą?
The more instant access to information as consumers and citizens than we've ever had in the history of the country.
Obecnie obywatele mają stały dostęp do informacji, ale to nie znaczy, że są lepiej poinformowani. To prawdziwa ironia.
That does not necessarily mean we're better informed. <laughs> And that's the that's a fascinating irony by itself.
There's an apposite quote from Doctor Goebbels.
Goebbels uczynił kiedyś trafną uwagę.
It's kind of an explosive, you know, thing to invoke here, but he said once, and this is an example of how sly he was, that what you want in the media system, and he meant the Nazi media system, is uh, ostensible diversity that conceals an actual uniformity.
Ten spryciarz powiedział, że najważniejsza w nazistowskim systemie informacyjnym jest pozorna różnorodność, która kryje rzeczywistą jednorodność. Czy kłamstwa mogą przybrać postać prawdy?
Winston had a friend at the Ministry of Truth named Syme, who was sure that they could.
Winston miał w Ministerstwie Prawdy przyjaciela o imieniu Syme, który był tego pewien.
His job was to eliminate words.
Jego praca polegała na ograniczaniu myśli poprzez eliminację słów, które umożliwiały prawdziwe myślenie.
The aim was to narrow the range of thought by eliminating words that make real thought possible. There would only be good and evil.
Zostawało tylko dobro i zło.
Everything that Big Brother represented was good.
Wszystko, co reprezentował Wielki Brat, było dobre.
Everything that opposed Big Brother was evil.
Wszystko, co mu się sprzeciwiało, było złe.
As Syme explained to Winston, the whole climate of thought will be different.
Jak tłumaczył Syme, klimat myśli ulegnie zmianie.
There will be no thought as we understand it now.
Nie będzie myśli. Ortodoksja oznacza brak myślenia.
Orthodoxy means not thinking. One of these days,
Zdaniem Winstona Syme'a czeka ewaporacja.
Syme will be
Jest zbyt inteligentny. Widzi wszystko zbyt wyraźnie i mówi zbyt jasno. Pewnego dnia zniknie.
People don't appreciate this. You know, in the last days of the Soviet Union, you had dozens of newspapers, dozens of magazines, all kinds of radio and television stations.
Ludzie tego nie pojmują. W ostatnich dniach Związku Radzieckiego istniały dziesiątki gazet, stacji telewizyjnych i radiowych.
The only problem is that all of that media was controlled by the Communist Party of the Soviet Union or the government of the Soviet Union.
Tyle tylko, że wszystkim sterowała radziecka partia komunistyczna albo rząd.
We are moving in that direction, where the issue is not a debate over ideas.
Zmierzamy w tym samym kierunku. Fazę, w której nie spiera się o idee.
You know, you have a point of view, I have a point of view.
Ja mam pewien pogląd, pan ma pewien pogląd.
Who should that person support?
Kogo poprą ludzie? Na tym polega demokracja.
The issue is whether ideas at all matter.
Pytanie, czy idee w ogóle się liczą.
You look like a nice guy.
Wygląda pan na miłego faceta.
Nice wife. You have any kids?
Ma pan żonę? Dzieci?
<laughs> Why wouldn't I want to vote?
Dwoje. Dlaczego nie miałbym na pana głosować?
One of the strange things about it is that politics is now presented in terms of politicians and not politics.
To dziwne, ale polityka przedstawiana jest obecnie przez pryzmat polityków, a nie ich działań politycznych.
I don't think the media are interested in politics.
Media nie interesują się polityką, tylko politykami, a to ogromna różnica.
They're interested in politicians, which is a whole different subject.
Media corporations don't cover news
Koncerny medialne nie relacjonują już wydarzeń politycznych.
Uh, the, the political news coverage in two thousand was half what it was in ninety-six.
Wiadomości polityczne stanowiły w dwutysięcznym roku połowę tego, co w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, a w dziewięćdziesiątym szóstym połowę tego, co w dziewięćdziesiątym drugim.
ninety-six was half what it was in ninety-two. The third leading source of revenue for media today, broadcast media, happens to be political ads.
Trzecim głównym źródłem dochodów współczesnych mediów są ogłoszenia partii politycznych.
So if you're a politician, the only way you get heard is with ads. In nineteen eighty-one, uh, the media was getting eighty million dollars from political campaigns for ads.
Jeśli więc jesteś politykiem, jedynym sposobem na dotarcie do mas są spoty. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku media zarabiały osiemdziesiąt milionów dolarów na politycznych kampaniach reklamowych, na ostatniej zarobiły miliard.
Today, you got last campaign, you got a billion dollars. That's why you've got to have millions of dollars to run for office as a politician. You're either a millionaire or you're able to raise large sums of money all day, dollars for dollars, and that's who goes into politics.
Dlatego, żeby ubiegać się o fotel prezydenta, trzeba mieć miliony dolarów. Albo jest się milionerem, albo ma się talent do znajdowania sponsorów.
And you are complicit in this system.
Oto kto idzie do polityki. Każdy z nich jest
You're not gonna rock the boat.
You know, ninety-eight percent of those who run for Congress, who run again, get elected, get reelected.
zamieszany w ten system. dziewięćdziesiąt osiem procent tych, którzy ubiegają się o reelekcję, dostaje się ponownie do kongresu.
We have a ninety-eight percent return rate in Congress.
Wiedzieliście o tym?
Are you aware of this? You know, I looked up the statistic.
Przejrzałem statystyki sowieckiego Politbiura.
You know, the Soviet Politburo had a ninety-two percent return rate.
U nich ten odsetek wynosił dziewięćdziesiąt dwa procent.
Right? They actually have more turnover
Mieli większą fluktuację ludzi niż my w kongresie.
than we have in the U S Congress. Is that just the most embarrassing thought?
Czy to nie żenujące?
Why do we do this?
Dlaczego my to robimy? Musimy zmienić prawo.
We've got to change these laws.
We grant these monopoly rights to T V stations.
Udzielamy stacjom telewizyjnym monopolu.
They don't pay a penny to the people for getting these monopoly rights to T V frequencies.
Nie płacą ani grosza za monopol na określonych częstotliwościach, a potem sprzedają czas własności publicznej.
Then they turn around and sell time on the public property and make billions of dollars and destroy our political system.
Zarabiają miliardy i niszczą nasz system polityczny.
All the while, they have they pay off the politicians themselves to keep getting these monopoly rights.
Jednocześnie opłacają polityków, żeby utrzymywać monopol. Okropna korupcja.
The corruption here is dreadful.
The public is really at a loss. What do you do about that exactly?
Społeczeństwo chce wiedzieć, co z tym wszystkim zrobić.
I mean, I'm not quite sure. I mean, they're probably in a perfect world, there should be a citizen movement about this.
Ja nie wiem. W doskonałym świecie istniałby pewnie jakiś ruch społeczny, ludzie wyszliby na ulicę.
People should be marching through the streets. I mean, in some ways, we should be as angry about what's happened to our media as the Russians ought to be about what happened to their media.
W pewnym sensie powinniśmy się wściekać na to, co się stało z naszymi mediami, tak jak Rosjanie.
Now, that Would be seen as heresy by the problem is we coverage stories all the time.
Ale dla mediów to już herezja. Jak śmiecie? My cały czas przekazujemy informacje, popatrzcie na to i na to.
Like, look at this story, look at that story. They, they would take issue with what I just said.
Zrobiliby temat z tego, co właśnie powiedziałem.
Probably call you un-American.
They would call me un-American and a bomb thrower, and I probably won't be on any area with you.
Powiedzieliby pewnie, że nie jesteś Amerykaninem. Powiedzieliby, że nie jestem Amerykaninem, ale za to terrorystą. Fellows w swojej książce Breaking the News określa ekspertów mianem znakomitości mówiących nam, co mamy myśleć.
According to James Fallows, in his book Breaking the News, pundits are celebrities telling us what to think of events. Howard Kurtz, the media reporter for C N N, said, quote, "The culture of news has merged with the relentlessly glitzy world of entertainment, producing one great roaring ooze of headlines and hype."
Howard Kurtz z C N N powiedział: Kultura informacji zlała się z efekciarską rozrywką, skutkując wielkim i sprzecznym potokiem nagłówków i szumu.
Margaret Carlson of Time magazine said producers want people who can sound learned without confusing the matter with too much knowledge.
Margaret Carlson z Time Magazine stwierdziła, producenci chcą ludzi, którzy mówią uczenie, ale nie komplikują problemu z George Orwell.
That's what everybody remembers as Big Brother.
Wszyscy pamiętają Wielkiego Brata z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego.
That's the cliche from nineteen eighty-four. Let me remind you of another part of the story.
Jest jednak jeszcze druga część tej historii.
The leader realized that he needed the permanent war in order to frighten the people into giving up their rights.
Przywódca zdał sobie sprawę, że potrzebna nam wojna, by ludzie ze strachu zrzekali się swoich praw.
What happens when a group of people have unaccountable media power and can redefine the rules without being questioned?
Co się dzieje, gdy grupa ludzi ma potęgę mediów zdolną do redefiniowania zasad?
On September
Zasada była prosta, wymagała jedynie zwycięstw nad własną pamięcią. George Orwell. Tak planuje się przekaz medialny. Deficyt budżetowy jest zły, deficyt budżetowy jest dobry. Osama Bin Laden poszukiwany żywy lub martwy. Zapomnijcie o Osamie. Chodzi o Saddama i jego broń atomową. Jego broń chemiczną. Gdzie jest ta broń? Nie chodzi o broń, tylko o demokrację w Iraku. Orwell przewraca się w grobie. Realizacja.